No, come on. Niech twoja kupa mnie zbawi. Czemu to się otworzyło? What the fuck? Wiem, że one są fajne i tak dalej. O nie! Na łóżku też lubię.
Chodź.
Spać. <laughs> Dobra, idę, idę za tobą do tej <laughs> ciemnej, ciasnej dziury.
Gdzie jesteście? O, w ciemnej, ciasnej dziurze.
Spuszczam ci się na łeb.
Chciałbyś.
Idziemy tu czy nie? Ja się boję, nie wiem jak wy. Ale naprawdę to, to miejsce mnie przeraża. Czy mam węgiel? Mam. Porobię więcej pochodni. Chociaż trochę. Dobra, chodźmy najpierw tu. Fuck! Jezu! Dobra, to nie był dobry pomysł. Biedni. O. The fuck. Nie jestem jakimś mistrzem w samolocie, ale coś tam...
No ja też popróbuję.
Coś tam mi się czasem udaje. O! Ktoś się rozbił.
O, ktoś się bawi.
Panie Kacianin kij!
<laughs> Ktoś się bawi w Smoleńsk.
<laughs> Bo teraz taki hejt w komentarzach.
Tak, to nie, to norma.
Ha, ha, ha. Kobiet się ponoć nie bije, ale powinnaś być w kuchni. Z drogi śledzie, tygrys jedzie. Om nom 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 nom. <laughs> No, tak, to była bardzo inteligentna wypowiedź. Oj. Wyłączyłem coś. U. A, coś. <laughs> Okej, fajnie, to teraz możecie się poczuć tak, jakbyście zażyli dobrą ilość grzybów. Będę bardzo niebezpieczny.
Au, strzelił mi.
Ja! Nie! Nie!
W lawę wpadłeś.
Nie!
Nie, spadłeś. No. Wiesz, ty co, zostawić mnie tu na pa, y, pastwę jakiegoś gasta, no.
Ja zaraz wracam.
Co zrobisz?
Tańczę. Tańcz ze mną.
Obrzucę cię dirtem.
Dzięki. Zimne ognie twojego języka ślizgają się po skórce pieczywa. Majonez na kiece nie kapnie. Lepiej będzie, gdy go naraz chapniesz.
<laughs> Wiesz, jak to dziwnie wygląda z naszej perspektywy?
<laughs> Tutaj chcesz wpakuję do buły, a ty to wpakuj do ust.
A to, to miasteczko jest jakieś duże czy małe?
O, hot dog.
No... Ta, tam są jeszcze te.
Przerażające. Dobra, dźwignia. Nie wiem, co może w sumie się stać? Dźwignia, dźwignia. No, coś robisz? Ło, fuck!
Siemano.
Hello, hello.
Jesteś w odcinku.
Herezji.
Co robicie?
O Jesus Christ.
Nagrywamy pierwszy odcinek kwadratowej masakry.
O, to chętnie.
Wiecie co? Pasuje...
Boże.
Fuck! Kuźwa!
Zbierać itemy, zbierać itemy.
No to świetnie.
Jak się rozpytam.
<laughs>
Jestem najlepszy w takie zagadki. Albo nawet lepiej. No patrzę, jestem mistrzem.
Great job! That piece fits. I don't think that piece goes there.
No kurwa.
Let's try another spot. Way to go! Just a few more pieces to go.
Ha! Ha!
Great job! That piece fits.
Jeszcze jeden.
That's it! It's an invitation!
Czuję się taki spełniony.
Better radio Teresa.
Dostałem dyplom z kuniem. Tak.
Teresa, I found a clue. It's an invitation to the horse show.
Jestem takim Barbie detektywem.
It must have belonged to the person who took Lucky.
Taki wątek kryminalny.
There's something fishy going on.
Jak to jest to, to się zbliżają. <gasps> Fuck! O fuck. Shit. Ja pierdzielę. Fuck. Fuck. Włączam muzyczkę.
A to co to w ogóle jest? Jakiś, jakiś...
Zapraszam.
Boże, sex room czy coś tego typu? Ja się boję.
Rezi, waś. No, waś, bo muzyka już leci.
Ładnie rozkminiłeś, rozkminiłeś S K K F.
Rezi, waś.
No dobrze, już pędzę. To co, mam tam, mam tam, mam tam tańczyć, tak?
No, chodź.
A nic nie muszę mówić?
Nic, musisz tylko tańczyć.
O fuck. Co, co to jest?
<laughs> Tańcz.
O fuck, to jest rura!
<laughs>
Nie! Niech będzie.
Musisz.
Koniec.
Tańcz, Rezi, tańcz. Rezi Gaming, nick żeby było na pamiątkę.
Boże.
Genialne.
Zrób sobie screena i koniec.
Tańcz, póki muzyczka się nie skończy. A kysz.
O. Co to jest?
Co ja patrzę?
Dokładnie.
O. Koniec. Ja, ja wychodzę.
O, zostawi mnie samemu. W takim razie.
Sam się zabawiaj. I teraz ja proszę.
S K K F jest zbotrzony.
<laughs> Jak...
Uwaga z drogi, bo ja będę wchodził.
Ładnie, ładnie. A po co ci szkiełko w rączce?
Czekaj.
O. Weź tego, Red Torcha weź.
A pewnie róbcie sobie screenshoty, jak chcecie.
Podejdź tutaj. Podejdź do krawędzi łóżka. Czekaj, Rezi.
Dobra, ja spadam, jeszcze zostawiam, żeby się renderował Perfect Craft leci.
No, połóż się jeszcze.
Trzymaj.
Papa Multi.
No, cześć.
Cześć.
Co to było?
Będziemy tęsknić.
Tak, cześć, trzymaj się.
Cześć Multi. Kup mi batona na jutro.
O Boże. Co znaczy, jak to na live wyglądało.
Wiecie co? Tym miłym akcentem będziemy kończyć tego live'a, bo już